Studenci Wyższej Szkoły Technicznej zaprojektowali wystrój wnętrza na parterze Szkoły Podstawowej nr 11 w Katowicach. Placówka, w której remont zostanie zrealizowany w ramach zeszłorocznego budżetu obywatelskiego, zorganizowała konkurs, na który nadesłano 11 prac.
Projekt koncepcyjny wnętrza Szkoły Podstawowej nr 11 z oddziałami integracyjnymi jest projektem, który zyskał gigantyczny rozmach ze względu na doskonałą współpracę pomiędzy Wyższą Szkołą Techniczną a miastem Katowice, reprezentowaną właśnie przez Szkołę Podstawową nr 11. Zaangażowanie studentów i świetna praca nadzoru doktorskiego nad zespołami architektonicznymi spowodowała, że mamy do wyboru fantastyczne prace i co ciekawe do prawie natychmiastowej realizacji, bo koncepcja, która zwyciężyła w dzisiejszym konkursie, będzie zrealizowana w ramach budżetu obywatelskiego. Od kilku lat pan prezydent Marcin Krupa wspiera rozwój budżetu obywatelskiego i koordynuje działania związane z ich realizacją. Tych zadań jest coraz więcej. One służą mieszkańcom, bo to doskonały przykład wychodzenia miasta Katowice naprzeciw oczekiwań mieszkańcom, w tym wypadku modernizacji właśnie wnętrza Szkoły Podstawowej nr 11. I bardzo cieszy nas fakt, że przy takim zaangażowaniu studentów jest tak dobry poziom merytoryczny przygotowanych prac, że możemy prawie natychmiast przystąpić do realizacji zwycięskiej koncepcji.
W konkursie pierwsze miejsce zajął projekt autorstwa Aleksandry Muskały oraz Agaty Kornaś.
Myślę, że nasz projekt wyróżnia się tym, że łączy dwie strefy, która jedna jest dla dzieci młodszych, a druga dla starszych. I myślę, że to przeważyło właśnie na wybraniu naszego projektu.
Ileś lat tej edukacji było i myślę, że miałyśmy pomysł, jak to zrobić, żeby uczniom i nauczycielom było w tej przestrzeni fajnie i przyjemnie.
Studenci są bardzo młodymi osobami, więc zapewne pamiętają jeszcze czasy, kiedy chodzili do szkoły podstawowej, do szkoły gimnazjalnej, więc tym bardziej bliski im był ten projekt. Ja muszę powiedzieć, że studenci wraz ze swoimi opiekunami bardzo mocno zaangażowali się w realizację całego przedsięwzięcia. Spędzili długie godziny u nas w szkole na dokonaniu pomiarów. Pytali się, jakie są nasze oczekiwania, jak chcemy, żeby ta szkoła wyglądała, dla kogo ma być ta przestrzeń. No i udało się.
W Szkole Podstawowej nr 11 w Katowicach zmiany zajdą nie tylko na parterze budynku. Przebudowane zostanie także wejście do placówki.